Co to jest to i jak zaprogramować jeden moduł, jedną belkę do pilota. Programator, który Wam wcześniej pokazywałem w którymś tam odcinku, ale zobaczycie go jeszcze raz. Słuchajcie, załączamy. Mamy dwa otworki. W ten wyższy wciskamy go osiem razy, żeby, żeby go zresetować cały system. Tutaj niżej jest fioletowa, niebieska kontrolka, która Wam będzie sugerowała, czy cokolwiek się dzieje. Ja teraz się odwrócę i pokazuję Wam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie wiem, zobaczę. No, już nie mryga, czyli on się zresetował. Teraz musimy zaprogramować go do pilota. I wciskamy jeszcze raz. Tutaj będę podglądał. Jest kontrolka, pokazuje nam, że czeka na sygnał. Naciskamy pilota i on już zaprogramował pilota do tej belki. To samo powtarzamy czynność z następną belką, z następną, z następną, ze wszystkimi innymi, które chcemy przyprogramować do tego jednego przycisku. Czy jest zaprogramowany? Łatwo sprawdzić, naciskając pilot i ta kontrolka robi się jaśniejsza. Wiemy wtedy, że stacja odbiorcza jest sparowana z naszym pilotem.